Dzień dobry, przedstawiam rodzinę Kaźmirowskich, co prawda nie w komplecie, to jest starsza moja córka Wiktoria Kaźmirowska, młodsza córka Gabrysia Kaźmirowska i ja, mama Kaźmirowska.
Maria Sieklucka-Kaźmirowska, specjalista do spraw społecznej odpowiedzialności biznesu. Bezinteresownie poświęca czas i pieniądze dla bezpańskich zwierząt. W weekendy wyrusza do zaprzyjaźnionego schroniska, by zaopiekować się psami. Pomagają jej w tym córki. Wspólnie organizują zbiórki karmy dla zwierząt i kiermasze, z których wszystkie zebrane pieniądze są przekazywane schronisku w Korabiewicach. Na ten cel został także przeznaczony grant wygrany w pierwszej edycji Pasjonatów. Gabriel Juszczyk, doradca klienta, oddział Sosnowiec. Jak sam mówi, hokej czuł od zawsze, ale na spełnienie marzeń czekał ponad dwie dekady. Swoją pasją udało mu się zarazić innych, także najmłodszych. Za wygraną zorganizował dla przedszkolaków wyjście na lodowisko i spotkanie z mistrzem hokejowym. Daria Szczepańska, doradca klienta, Starogard Gdański. Jej pasją jest gotowanie i dokumentacja kulinarnych osiągnięć do tego stopnia, że ostatni aparat fotograficzny utonął w Karmelu. Jej specjalnością są pierniczki, do których ozdabiania zaprasza kolegów i koleżanki z oddziału. Za przyznany grant Daria zakupiła aparat fotograficzny, żeby udokumentować swoje kulinarne osiągnięcia. Emil Zawadka, doradca klienta, oddział Siedlce. Gdy był mały, jego babcia założyła się z ciocią o wino, że wraz z kuzynem będzie chodził na zbiórki gromady. Ponieważ nie chciał, żeby babcia przegrała zakład, poszedł na zbiórkę i jest w harcerstwie do dzisiaj. Wygraną w konkursie przeznaczył na zakup namiotu dla swojej drużyny. Marcin Daszkiewicz, kierownik do spraw kontroli jakości biznesu. Magiczna atmosfera ciemni fotograficznej towarzyszyła mu od najmłodszych lat. Na swoim koncie ma dwie wystawy fotograficzne, realizację dużych sesji reklamowych i cały szereg sukcesów w konkursach fotograficznych. Za wygraną kupił dodatkowy sprzęt fotograficzny. Katarzyna Stec, pracownik administracji oddział Krosno. Od najmłodszych lat jej pasją jest taniec. Jest choreografką i założycielką zespołu tanecznego Fragolin. Dzięki wygranej Kasia nie tylko sfinansowała wyjazdy swojej grupy, zorganizowała także zajęcia taneczne dla dzieci, pracowników i doradców. Zbigniew Warcholik, kierownik do spraw rozwoju, oddział Poznań. Jest autorem debiutanckiej powieści Dilerzy uczuć, która wkrótce zostanie wydana drukiem. Wygrana w pierwszej edycji Pasjonatów została przeznaczona na zakup komputera, narzędzia pracy Zbyszka.
Cześć, tu Magda. Postanowiłam nagrać się podczas długiego wybiegania niedzielnego. Moją życiową pasją i miłością mojego życia jest bieganie.
Magdalena Talarek, kierownik rozwoju do spraw operacyjnych. Magda swoją pasją zaraża innych. Prowadzi firmowego bloga o bieganiu, zachęca do biegania. Za pieniądze wygrane w konkursie zakupiła buty sportowe dla dzieci ze szkoły w Stargardzie Szczecińskim.
Serdecznie pozdrawiam.
Krzysztof Szuba, doradca klienta, oddział Kraków. Jak sam mówi, chodzenie po górach jest pokonywaniem własnych słabości. Jego marzeniem jest zdobyć koronę Unii Europejskiej, dwadzieścia dwa szczyty, będące odpowiednikiem korony Himalajów. Grant wygrany w konkursie pozwolił na sfinansowanie najdalszej wyprawy na Azory i zdobycie najwyższego szczytu tego portugalskiego archipelagu.
Cześć, nazywam się Artur, jestem laureatem ubiegłorocznej edycji Pasjonatów Providenta. Od najmłodszych lat pasjonuję się muzyką, a przede wszystkim grą na perkusji.
Artur Stańczak, konsultant do spraw odzyskiwania należności. Wygrana w konkursie pozwoliła mu na wynajęcie studia i nagranie kilku kompozycji.
Tak więc, drodzy pasjonaci, nie bójmy się podzielić swoją pasją, bo warto.